Hej, tu Fakto-Global. Dziś pokażę Ci trzy gadżety, które odmienią Twoje wakacje. Zaczynamy. Gadżet numer jeden. Solarny powerbank. Wyobraź sobie, jesteś na plaży, telefon pada, a Ty po prostu wystawiasz powerbank na słońce i ładuje się sam. Ten model ma aż dziesięć tysięcy miliampere godzin i dwa porty U S B. Obudowa jest wodoodporna. Możesz zabrać go na kajaki, w góry albo na festiwal. Link do sprawdzonego modelu znajdziesz w opisie. A już za chwilę kolejny gadżet. Zostań ze mną, bo za moment poznasz gadżet numer dwa. Drugi must have na lato? Termos. Utrzymuje napój zimny lub gorący przez cały dzień. Ma podwójne ścianki ze stali nierdzewnej, więc napój pozostaje zimny do dwudziestu czterech godzin, a ciepły aż do dwunastu. Idealny na rower, piknik czy miasto. Szczelna nakrętka zamienia się w kubek. Zero przecieków. Lekka i wytrzymała konstrukcja sprawdzi się wszędzie. Szukasz praktycznego prezentu? Sprawdź link w opisie. Termos. Mały gadżet, wielka różnica. Gadżet numer trzy. Kompaktowy wentylator U S B. Idealny na upalne dni. To prawdziwy must have na lato. Zmieści się wszędzie. Ja zawsze mam go przy sobie na festiwalach i w podróży. Wentylator ma trzy tryby prędkości. Niektóre modele mają nawet wbudowaną lampkę L E D. Zasilisz go z powerbanka lub laptopa. To świetne rozwiązanie na biwak, do auta czy na rower. Składana nóżka i filtr chroniący przed owadami to detale, które robią różnicę. To były trzy gadżety, które musisz mieć tego lata. Solarny powerbank, termos i mini wentylator U S B. Sprawdź linki w opisie. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Fakto-Global po więcej letnich inspiracji.